Wyobraź sobie, że jest 2:00 w nocy. Leżysz w łóżku po ciężkim dniu, ale nie możesz przestać myśleć o projekcie, nad którym pracowałaś dzisiaj rano. To był jakiś trudny problem z klientem i przez naprawdę wszystkie godziny próbowałeś albo próbowałaś dojść do tego, jak go rozwiązać, ale nie udało ci się znaleźć rozwiązania na czas i zmęczony położyłeś się spać. I teraz, kiedy już naprawdę trzeba się wyłączyć na odpoczynek, twój umysł ciągle pracuje i sen w zasadzie wydaje się przegraną sprawą. Jeśli odnajdujesz się w tym opisie, to nic dziwnego. Większość z nas, przedsiębiorców, ma bardzo duże trudności z tym, żeby odłączyć się od swojej pracy. Dlatego dzisiaj w podcaście przekażę Ci 5 bardzo konkretnych wskazówek o tym, jak przestać myśleć o pracy, gdy masz wolne. Zaczynamy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w podcaście, w którym rozmawiamy o produktywności, organizacji, biznesie, a bardzo często o tym wszystkim naraz, dlatego że uczę Cię tutaj, jak zarządzać czasem i zarządzać firmą tak, żeby to firma nie zarządzała Tobą i żeby zawsze mieć czas na przyjemności i Netflixa, jeśli tak lubisz. A dzisiaj rozmawiamy o temacie głowowym, powiedziałabym, mindsetowym, czyli o czymś, co dotyka każdego z nas, a więc temacie, że myślimy o pracy przez cały czas. Nasze ręce mogą się wyłączyć i nie pracujemy już na klawiaturze, ale myślimy o naszej pracy pod prysznicem, kiedy odprowadzamy dzieci do przedszkola, kiedy mamy urlop, kiedy mamy weekend i mamy tego już serdecznie dość i potrzebujemy, znaczy ja i ty, potrzebujemy takiego czasu, żeby się odłączyć. Powiem na sam początek, że oczywiście to może być symptom większego problemu i ja jestem ostatnią osobą, która może to bagatelizować i uważam, że jeśli ten problem jest dla ciebie bardzo duży i czujesz z tego powodu ogromny stres, to jest bardzo dobrze zastanowić się, czy nie potrzebujesz wsparcia na przykład terapeuty albo trenera mentalnego, który pomoże ci przezwyciężyć różnego rodzaju błędne przekonania na temat właśnie swojego biznesu, poczucia własnej wartości i wartości siebie jako specjalisty i osoby, która na przykład wykonuje zlecenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, kim jest trener mentalny, jak on działa, a nawet ona, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do wywiadu z Emilią Wojciechowską. Link do tego wywiadu, który odbył się oczywiście w tym podcaście, znajdziesz na dole w notatkach do podcastu. Tam troszeczkę więcej o tym, jak można pracować z różnymi przekonaniami na temat prowadzenia firmy, w szczególności kiedy jesteś solo przedsiębiorcą lub solo przedsiębiorczynią.
Natomiast chcę Ci pokazać kilka moich sposobów, takich trików czy wytrychów, które troszeczkę pomagają działać lepiej. To są rzeczy, które są sprawdzone, które stosuję sama i które również bazują na tym, że nasza głowa działa w pewien konkretny sposób. Jak wiesz, ja uwielbiam czytać o mózgu, uwielbiam czytać o tym, w jaki sposób my działamy, jeśli chodzi o nasze sposoby myślenia. I wykorzystując to i oczywiście różną wiedzę, którą zebrałam w ostatnich latach oraz własne doświadczenia, przygotowałam właśnie takie 5 podpowiedzi, co można z tym naszym czasem zrobić, czy raczej z tą naszą głową, żeby praca nie zajmowała nam jej całej. To lecimy. Pierwszą rzeczą, taką dosyć oczywistą, ale z małym twistem, jest to, żeby znaleźć coś, co chcesz robić zamiast pracy. I powiem Ci, że to jest taki etap chyba w życiu każdego przedsiębiorcy, taki chrzest bojowy, przez który trzeba przejść, że kiedy zaczynasz pracować na swoim, w szczególności kiedy jesteś solo przedsiębiorcą, kiedy jara cię to, co robisz, to często bardzo szybko zanikają hobby. To znaczy praca jest twoim hobby. Czyli jak chcesz czytać, to czytasz książki biznesowe. Jak chcesz się uczyć, to przerabiasz kursy biznesowe. Jak coś oglądasz, to nie wiem, YouTube edukacyjne i tak dalej, i tak dalej. Jakby chłoniesz to całą sobą, ale w pewnym momencie jest taki czas, kiedy czujesz zmęczenie. Ja to bardzo mocno poczułam w zeszłym roku, w sensie już miałam dość tego, że ciągle mielę te same tematy i na przykład dzięki temu udało mi się, o czym też opowiem za chwilę, przeczytać 9 książek z pełnej serii SF, a zaraz o nich opowiem. A w tym roku jestem już na trzeciej książce i tylko jedna z nich była biznesowa, na dodatek beznadziejna. Właśnie staram się wrócić do moich zakurzonych hobby. W zeszłym roku wróciłam do gier komputerowych, w tym roku wracam, w zeszłym też, ale w tym jeszcze mocniej do czytania fantastyki. Potrzebujemy tego. Potrzebujemy tego, tylko warto sobie to ustrukturyzować, bo gdzieś w tej naszej wewnętrznej walce zawsze będzie taka myśl, że mogłabym teraz przerabiać kurs biznesowy, mogłabym teraz czytać książkę biznesową i ja mam do tego bardzo konkretne podejście. Uważam, że warto się zaprzyjaźnić z robieniem projektów osobistych. O co tu chodzi? Ogólnie jest tak, że jak my zakładamy swój biznes i ten biznes zaczyna się rozrastać, to nam się włącza taki tryb osiągacza trochę, nie? Widzimy, że coś jest możliwe, chcemy więcej, więcej, więcej i to do pewnego etapu pewnie jest fajne, no jakby odrobina ambicji zawsze jest ważna, ale to może w pewnym momencie zacząć nas spalać. I powiem coś takiego bardzo kontrowersyjnego pewnie, bo pewnie usłyszałbyś albo usłyszała od innych edukatorów, że trzeba odpocząć, wychillować, wyluzować i tak dalej. To też jest bardzo ważne, tylko problem jest w tym, że my tego nie umiemy robić, więc ja mam taki pomysł, żeby zastąpić jedno osiąganie drugim osiąganiem. Chociażby na chwilę, żeby przełączyć naszą głowę w inne tematy, ale zostać w podobnym trybie. To znaczy właśnie stworzyć własny projekt osobisty.
Chodzi tutaj o to, żeby nie tylko powiedzieć sobie, no dobra, to ja już będę teraz czytać inne książki, albo na pewno zrobię sobie taki weekend, w którym w ogóle nie pomyślę o pracy. To oczywiście może działać i z czasem może zacznie działać trochę bardziej, ale na początku to jest trudne. I ja sobie radzę z tym tak, że wyznaczam sobie cele dla moich hobby, które nazywam projektami osobistymi. Rozumiem, że to podejście może być takim podejściem, które też troszeczkę męczy, no bo też wymaga, ale z drugiej strony wolę męczyć się w dużym cudzysłowie nad swoim projektem osobistym versus przez 24/7 myśleć tylko i wyłącznie o swojej firmie, no bo człowiek zwariuje po prostu. Więc jakie są moje projekty osobiste? Kiedyś był na przykład projekt 30 dni biegania w 30 dni. 30 dni biegania, <laughs> co ja powiedziałam? Miesiąc biegania codziennie, o to chodziło. Prosty projekt. Czy jestem w stanie biegać codziennie przez 30 dni? Wiesz, miałam sobie taką tabeleczkę, która wisiała w szafie w sypialni, na której odznaczałam kolejne kwadraciki i tak dalej, i tak dalej. Projektem z zeszłego roku jest na przykład właśnie przeczytanie wszystkich książek z serii Expanse. Expanse, bardzo dobra seria SF, świetny serial, szkoda, że skasowany, chociaż myślę, że to, co się dzieje w ostatnich tomach, byłoby trudne do zrealizowania. Ale obiecałam sobie, że przez cały rok przeczytam wszystkie książki z tej serii i udało mi się to, a biorąc pod uwagę, że przeczytałam 30 książek, z czego 8 już było zajętych przez właśnie tą sagę i pojawiło się też kilka oczywiście innych fantastyk, bo po drodze wyszedł między innymi Sandman, który też jest świetny. No dobra, ale to nie podcast popkulturowy. Mogłam zajmować sobie głowę rozwiązaniem problemu jakby, jak znaleźć czas na przeczytanie tych książek. I powiem ci, że ostatnie dni grudnia to naprawdę było ostatnie, o czym ja myślałam, jeśli chodzi o firmę, bo czas zajmowało mi dokończenie ostatniej książki. <laughs> Nie wiem, czy to jest takie do końca <laughs> edukacyjne, co ja tu mówię, ale tak było. Czytałam bardzo, bardzo dużo, bo bardzo chciałam wyrobić się z tym projektem do końca roku. Ostatnio też polubiłam się na przykład z malowaniem po numerach i to jest w ogóle też bardzo fajne. To jest taki mini projekt, ale daje ci bardzo podobną adrenalinkę, to znaczy daje ci natychmiastowy efekt. Nie musisz się za dużo zastanawiać, jak to robić, ponieważ wszystkie numery są rozpisane versus na przykład namalowanie obrazu samemu. Wszystko jest podane na tacy, możesz po prostu wyłączyć głowę i malować i natychmiast jakby osiągać efekty. I dla mnie na przykład jest tak, że jak ja widzę nieskończony obraz po numerach, to ja po prostu muszę do niego usiąść i muszę go robić, dzięki czemu jakby zajmuję sobie głowę czymś innym i przestaję myśleć o pracy. I tak jak powiedziałam, malowanie po numerach ma jeszcze ten dodatkowy wymiar taki medytacyjny, bo naprawdę można się wychillować, naprawdę można się odłączyć i naprawdę można odpocząć. I W zeszłym roku, pod koniec roku pomalowałam jeden obraz na podstawie prac Beksińskiego, a w tym roku kupiłam sobie już 3 nowe i jestem już w połowie jednego. I jest to jedna z najfajniejszych rzeczy, w jakie odpoczywam, czując, że coś robię, że jestem jakby zaangażowana, bo ja tego potrzebuję, bo mi się bardzo trudno nudzi, ale jednocześnie odpoczywając od pracy. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się trochę więcej o tworzeniu projektów osobistych, to w notatkach do podcastu będzie link do artykułu na LifeGeeku, o którym ja kiedyś pisałam, ponieważ projekty osobiste są ze mną przez cały czas, jeszcze jak o tej firmie nie musiałam tak dużo myśleć, również ze mną już były i to podejście stosuję cały czas i ono po prostu fajnie działa. Drugim pochodnym sposobem, w jaki możemy ograniczać swój czas pracy i myślenie o pracy, jest ograniczanie pracy od góry. To jest bardzo prosty koncept, w którym staramy się zająć nasze popołudnia, tak żeby nasza praca kończyła się o jakiejś tam mądrej godzinie, na przykład spotkaniami z innymi ludźmi. Wyjściem do kina, wyjściem na basen, wyjściem do fryzjera, wyjściem do dentysty, wyjściem do lekarza, nie wiem, czymkolwiek, co oznacza, że musisz być w konkretnym miejscu o konkretnej porze i nie jesteś w stanie ani pracować, ani do końca o tej pracy myśleć. Ja bardzo lubię to podejście i u siebie zastosowałam ją w ten sposób, że kiedyś myślałam sobie, że mogę się umawiać o dowolnej godzinie, no bo przecież jestem przedsiębiorczynią i nie muszę być od 8 do 16 przy biurku. Czyli na przykład mogłam się umówić na to, że pójdę sobie do kina o 12. I to jest jakby bardzo dobre podejście, pod warunkiem, że na przykład nie masz dużo pracy, ale kiedy ta praca jest, a przede wszystkim kiedy chciałabyś czy chciałbyś podzielić sobie ten dzień na czas pracy i niepracy. Ja lubię taki podział, nie lubię, kiedy ta praca i niepraca się bardzo mocno ze sobą przenika. To już nie jest do końca okej, bo zanim wrócisz z tego kina, wejdziesz do tej pracy, w sensie głową, zaczniesz pracować i będziesz tak pracować, pracować, jakby ta praca nie ma końca. Ma jakiś późniejszy początek, ale nie ma końca. Jest ograniczona od góry, jest ograniczona od dołu. Zmieniłam trochę swoje podejście, bo postanowiłam sobie, że w takim razie będę troszeczkę umawiać się, w szczególności na takie moje zobowiązania, czyli na przykład zobowiązanie pójścia właśnie do lekarza, dokładnie tak samo jak umawiałam się na etacie, czyli po 16. Czasem trochę wcześniej, jak wiem, że mam luźniej, to mogę po 14, tak do 14 staram się mieć ten czas na pracę, a po 14 już w te luźniejsze momenty, na przykład kiedy nie ma kampanii, mogę się umówić. Bo dzięki temu mam wyraźnie pokazane, że to jest czas, kiedy mam nie pracować. To jest taki trochę rytuał wyjścia z pracy. Oczywiście bardzo w ogóle polecam takie 2A. Mieć taki zestaw działań, które mówią mi, że już jest koniec pracy. Zamykam skrzynkę pocztową, zamykam komputer, gaszę światło w swoim biurze i wychodzę. To też jest bardzo ważne i warto mieć taki rytuał właśnie wyjścia z pracy. Ale jeśli nie chcesz tego robić albo to ci nie wychodzi, to takim rytuałem przejścia może być właśnie umówienie się z kimś na godzinę właśnie popołudniową, żeby wyraźnie zaznaczyć, że to już nie jest czas pracy.
Sama to teraz stosuję, dodatkowo dorzucając sobie jeszcze taki temat wolnych piątków, ponieważ chciałabym w tym roku bardzo mocno mieć wolne piątki, piątki wolne w ogóle od pracy operacyjnej, piątki na rozwój, piątki na pomyślenie sobie o rzeczach, na CEO Day, które i tak zawsze działo się w piątki, ale teraz chcę, żeby te piątki zupełnie były poza pracą. W tym roku były taką pracą powiedzmy do 12, a w tym roku chcę sobie dać przynajmniej na razie w ramach testu wyraźne rozdzielenie, piątki nie są od pracy. I dlatego właśnie zaczęłam również w piątki z rozmysłem umawiać się na rano. To jest ten jedyny dzień, kiedy ja umawiam się na rano na dowolne rzeczy, właśnie dlatego, żeby samemu sobie powiedzieć, Natalia, piątki nie są do pracy. I dlatego od kilku miesięcy umawiam się z moim fryzjerem na 10 rano w piątek, jeśli tylko idę do fryzjera. I to bardzo fajnie działa, bo ja wiem, że piątek nie jest od pracy, piątek jest od innych rzeczy. Trzecią rzeczą, którą warto zastosować, to zasada co z oczu, to z serca, czyli dostosowanie swojego otoczenia w czasie, kiedy nie pracujesz, do tego, żeby ono o tej pracy ci nie przypominało. Najlepiej jest to zrobić w ten sposób, że kiedy ten czas niepracy nadchodzi, usunąć wszystkie powiadomienia, które mogą cię bombardować z internetu. I teraz podejścia są różne. Możesz odłączyć się od internetu i włączyć tryb samolotowy. Możesz usunąć wszystkie aplikacje na zawsze z telefonu i nigdy ich już tam nie potrzebować. Możesz na stałe usunąć wszystkie powiadomienia, zostawić tylko najważniejsze. Ja na przykład nie mam w ogóle powiadomień na telefonie, co nie znaczy, że od czasu do czasu coś tam jeszcze nie brzęknie i nie zobaczę jakiejś takiej, wiesz, cyfereczki 1 na moim mailu, co oznacza, że jakiś mail przyszedł. Ale takim najprostszym podejściem, jeśli nie chcesz tego wszystkiego robić, bo boisz się, że coś cię ominie, jest zastosowanie trybu skupienia, zarówno iOS, jak i Android go ma, ale na czas niepracy. Nie na czas pracy, tylko na czas niepracy. Tryby skupienia działają tak, musisz pogrzebać sobie w ustawieniach swojego telefonu, że mogą wyłączać powiadomienia z konkretnych aplikacji w konkretnych godzinach i można to ustawić automatycznie, czyli na przykład zawsze między 16 a 7 rano nie pokazuj mi powiadomień z konkretnych aplikacji. I zachęcam do tego, żeby włączyć coś takiego u siebie automatycznie, czyli powiedzieć za każdym razem w każde dni powszednie i w weekendy przez cały dzień nie chcę dostawać żadnych powiadomień poza moimi godzinami pracy. Jeśli to jest dla ciebie za dużo, ustaw to chociażby na weekend. Da się najczęściej ustawić tak, że w konkretne dni, konkretne godziny właśnie będą godzinami skupienia. Game changer. Naprawdę. Przeżyj jeden weekend, w którym nic ci w telefonie nie brzęczy. Nawet jeśli sprawdzisz maila, to zrobisz to tylko wtedy, kiedy sobie samemu o nim przypomnisz i zobaczysz, o ile mniej o pracy się myśli. Naprawdę polecam bardzo serdecznie takie podejście.
I w ogóle takie cyfrowe rozdzielenie pracy od niepracy, na przykład takie, w którym masz dwa konta na swoim komputerze. Jedno konto, do którego logujesz się do pracy i drugie konto, do którego logujesz się prywatnie. Jeśli na przykład po pracy również siedzisz sobie na komputerze, to też jest game changer, ale o tym może kiedy indziej, dobra? Czwartą rzeczą, o której chcę powiedzieć, to jest bardzo króciutko, ponieważ temat był <laughs> wałkowany w tym podcaście miliard razy, jest ustalanie planów maksimum i minimum. Czyli mówiłam o tym naprawdę bardzo, bardzo dużo razy i w związku z tym mam plan i cel finansowy, który jest na rok i w związku z tym jakby najczęściej 1/4 tego planu jest planem kwartalnym. Mam maksymalne cele, jeśli chodzi o marketing, jeśli chodzi o zasięgi, o wiele, wiele rzeczy, co pozwala mi mieć dodatkowe namacalne sygnały na to, że już jest czas przestać myśleć o pracy i przestać pracować. Ja po prostu wiem, że zbliża się czas, kiedy te cele zostały osiągnięte i łatwiej jest mi podjąć decyzję o niepracy oraz o niemyśleniu o pracy. Zostawiam sobie to na następny czas, o którym zaraz opowiem, ponieważ ostatni tip to jest naprawdę mój ulubiony tip jako osoba, która za dużo myśli, za dużo analizuje i często jakby siedzi w swojej głowie. Poznanie tego tipa było dla mnie naprawdę jedną z najfajniejszych rzeczy i teraz ten tip, o którym powiem, na stałe zagościł w moim kalendarzu i w mojej liście zadań, ale zanim to zrobię, to przypominam Ci, że będzie mi super turbo mega miło, jeśli zostawisz pozytywną opinię o podcaście. Możesz to zrobić na iTunes, wystawiając ocenę i opinię pisemną. Bardzo byłoby mi miło, gdyby się tak zdarzyło. Możesz napisać dosłownie jedno zdanie, dlaczego warto słuchać tego podcastu. Oraz możesz to zrobić również na Spotify. Mówię o tym dlatego, że iTunes i Spotify to są te platformy, na których najczęściej słuchacie podcastu. I na Spotify można wystawić ocenę gwiazdkową. Przypominam, że 5 to moja ulubiona liczba gwiazdek, więc jeśli to również jest twoja ulubiona liczba gwiazdek, to możesz ją wystawić dokładnie tam przy okładce podcastu. Dobra. Ostatnią rzeczą, o której chciałam powiedzieć, game changerem, jeśli chodzi o myślenie o pracy, naprawdę z takich haków i tipów, bo przypominam, że jeśli temat jest głębszy, być może warto popracować ze specjalistą, jest blok czasu na zamartwianie się. <laughs> To jest taki pomysł, który wyszedł od Laury Vanderkam, którą możesz znać z takiego przefantastycznego wystąpienia TED o tym, jak traktować swoje priorytety jak zepsuty boiler. Jeśli nie, to link do tego wystąpienia będzie w notatkach do podcastu. Laura znalazła taki sposób, w którym powiedziała, że jeśli jest jakaś rzecz, która zajmuje ci głowę, bo najczęściej my nie możemy przestać myśleć o biznesie właśnie dlatego, że nas coś martwi, To jest powiedzenie sobie, że oczywiście to jest problem, to jest bardzo ważny problem, ale ja decyduję się znaleźć na rozwiązanie tego problemu i na pomyślenie o tym problemie czas, na przykład na koniec tygodnia przez 2 godziny. Czyli takie normalne zaplanowanie bloku czasu na zamartwianie się. Na przykład dostajesz maila wieczorem i on jest super trudny i wiesz, że musisz się nad nim zastanowić, na przykład chcesz odmówić klientowi i wcale nie chcesz z nim pracować. To jest problem, ten problem jest ważny, ale decydujesz, że zajmiesz się tym z samego rana przez godzinę i wtedy jakby wszystkie swoje umysłowe siły skoncentrujesz na to, żeby napisać najlepszego odmownego maila na świecie. Albo na przykład masz wystąpienie publiczne i cię strasznie stresuje to wystąpienie, albo ktoś cię zaprosił do podcastu, chcesz zrobić webinar i tak dalej, i tak dalej, to cię okropnie stresuje, boisz się tego i starasz się każdą wolną chwilę poświęcić na przygotowanie się, to zamiast tego decydujesz, że właśnie pod koniec tygodnia zostawiasz sobie nawet 4 godziny, nie wiem, w piątek, na to, żeby przygotować się tak dobrze, jak to jest możliwe, na maksa, wszystko sprawdzić, wszystko ogarnąć. I to jest twój czas na zamartwianie się i to jest twój czas na działanie, na takie zamartwianie się, które nazwałabym konstruktywnym, czyli takie, które od razu proponuje rozwiązania. Sama stosuję coś takiego w trochę innym systemie. Już chyba kiedyś mówiłam o tym, że mam takie deadline'y na decyzje. Bo dla mnie najczęściej to zamartwianie się, to myślenie o pracy wynika z tego, że nie potrafię podjąć decyzji albo nie potrafię znaleźć rozwiązania. Ale nie potrafię nie dlatego, że to jest niemożliwe, tylko dlatego, że boję się podjęcia tej decyzji i coś mi przeszkadza. To jest na przykład decyzja o jakimś odważnym kroku w swoim biznesie. I kiedy wiem, że długo nie mogę podjąć decyzji, z jakiegoś powodu odwlekam, daję sobie deadline na decyzję i wpisuję sobie do swojego systemu do zadań i bardzo często te zadania również widzi moja project managerka, bo często te <laughs> decyzje też wpływają na jej pracę. Takiego taska, podjęcie decyzji w sprawie X. I to jest mój deadline. I to jest mój czas na zamartwianie się i to jest mój czas na podjęcie decyzji. Wiem wtedy, że potrzebuję trochę wyczyścić sobie listę zadań w tym dniu, że potrzebuję zastanowić się nad wieloma rzeczami, ale że efektem tego dnia ma być podjęcie decyzji w tą albo w tą stronę. I bardzo staram się, żeby ten termin był nieprzesuwalny, ponieważ wiem, że mielenie dalej tematu, który i tak już mieli się w mojej głowie bardzo długo, najczęściej nie daje niczego dobrego, więc deadline na podjęcie decyzji jest bardzo fajnym sposobem na to, żeby tak dużo o swojej pracy nie myśleć.
I to tyle, co mam dla Ciebie w tym odcinku podcastu. Mam nadzieję, że te 5 wskazówek pomoże Ci trochę lepiej opanować temat ciągłego myślenia o firmie. Przypominam, że jeśli to jest temat, który jest dosyć intensywny, warto skorzystać z pomocy na przykład trenerki mentalnej, która pomaga wzmacniać tą odporność psychiczną. Ja sama korzystałam z usług trenerki mentalnej, uważam, że to jest bardzo dobra rzecz i każdy przedsiębiorca i przedsiębiorczyni powinien coś takiego zrobić. Ale jeśli chcesz spróbować się z tym samodzielnie, to zapraszam Cię do spróbowania tych wskazówek, o których mówiłam dzisiaj. To wszystko, do następnego, cześć!